Pozdrawiam fanów ekipy i projektu Busem Fanów przez Świat.
Busem fanów przez świat, tak. Zapraszamy do studia. <laughs>
Pani możesz posprzątać.
Złote Tarasy. Zapraszamy na Złote Tarasy, tutaj do Złotych Tarasów, do środka.
Kamera w tą stronę będzie?
Chciałbym z tego miejsca pozdrowić fotoreportera tutaj całego zdarzenia, Interamerykę z Ameryki.
Tutaj z tej strony.
Pozdrawiam. Z tej strony? Której?
Dziękujemy, tak, tak.
Tutaj?
Tutaj mamy nasze studio przygotowane przez operatora, eksperta, tak.
Ekspertów, profesjonalistów. Chciałbym pozdrowić wszystkich radiosłuchaczy.
Wszystkich radioodbiorników przy telewizorach.
Tak jest, dokładnie.
Wszystkich radioodbiorców. Dzień dobry. Kubka zmienił sobie nazwisko.
Siadaj.
Rafał zmienił nazwisko.
Jest
A? O! To jest Opka je? Tak. Ty no żebyś nie pomylił teraz mojej.
Nie, ale zaznaczyłem je, żeby było widać, jak jest. Dobra, ale musimy się ścisnąć. Paziowski, może się przyczynisz jeszcze jedno tak.
No nie wydaje mi się.
Nie, bo tu jeszcze.